It's easy to set a young heart on the
No bo Ariel jest bardzo, wiesz. Albo Arię damy.
No to może być. Ale pamiętaj, że first name to jest Ariel.
Tak, wiem. Dobra, to będzie Ariel. Po prostu.
No, a last name? To nazwisko?
Jako że jest tu coś związanego z śpiącą królewną, to dałam różę, bo to mi się chyba najbardziej z tą bajką kojarzy.
Jak?
Rose.
Rose?
Tak, po prostu.
Ariel Rose.
Tak.
Okej.
Może być, dobra? Nie kłócimy się.
Dobra.
Dobra. Game starts.
Czekaj.
O ludzie. Piękność tego świata powtarza moje imię. <laughs> Czyli Ariel Rose. Kurczę, nie umiem się w ogóle zebrać, żeby spróbować jakiś ton mu dobrać. Ale to może będziemy dobierać od następnego odcinka. Dobra, jeszcze mi daj.
Tak, bo ja nie jestem w dobrej kondycji i ty. Jedyny głos, jaki mogę zrobić, to ten trochę wyższy dla
Ja zawsze mogę spróbować bardzo zniżyć mój głos, ale to brzmi śmiesznie.
Króliczka.
<laughs> Wiesz, o co chodzi, tak.
Tak, wiem.
<laughs> Nie chcę się z siebie samej śmiać, okej?
Dobrze.
Dobra.
Spokojnie.
Powiedziałam ci moje imię, więc powiedz mi... I czekaj. Leonard. Tak, tak. Czyli Leo. W skrócie. Ja nie korzystam w ogóle z jego całego imienia, bo ono jest za trudne do wypowiedzenia, okej?
Jak?
Przepraszam bardzo, <laughs> chyba masz to, kobieta.
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Jak ty skróciłaś?
Leo. Zresztą potem w grze się też skróca, tylko że jak jesteś z nim na rucie.
Aha, dobra, dobra.
Więc...
Dobra, dobra. Nie, bo nie dosłyszałam twojego skrótu. Kontynuujmy.
Tak, dobra. Ha? <laughs> To moje imię. Kurczę, jak to zniżyć swój głos? Czekaj, tak. <sighs> Nie, dobra, nie robię z siebie główka, dobra? To trzeba poćwiczyć. To musimy poćwiczyć zmianę imion, zmianę głosu do tych postaci.
Tak.
Ty... Rozumiem. Tak, on też się już chyba kapnął.
A, dobra, ja wyłączyłam przez chwilę myślenie. Leonard zmarszczył...
Zmarszczył brwi.
Znaczy...
Nie wiem, zwężył swoje oczy.
Znaczy, nie, że zmarszczył swoje oczy, tylko zmarszczył brwi, wiesz, tak skupił się tymi oczami.
Wiem, zmarszczył brwi albo zmrużył oczy.
O, no...
Chyba to drugie lepsze.
Podejrzanie, podejrzanie na ciebie spojrzał.
O, dobra.
Tego się nie wyłączaj, halo.
Co?
No, czytaj.
Czekaj, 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 bo ja muszę najpierw przeczytać całe zdanie, żeby móc to przetłumaczyć dobrze.
Okej.
Spokojnie. Puścił moją brodę, którą trzymał w jednym miejscu i wyciągnął do mnie swoją rękę.
Proszę za to, że nas rzuciłeś na ziemię. Podnieś nas chociaż. Nice to meet you, czyli miło cię poznać. Tak, do kogoś, kto cię przed chwilą rzucił.
Miło cię poznać, nie miło było cię poznać.
<laughs> No ej, miło cię poznać, tak? Ale no sorry, powiedzenie czegoś takiego do kogoś, kto cię właśnie rzucił na ziemię. I jeszcze tak chamsko cię spytał, jak masz na imię. Polecam. Dobra, dalej.
Oj tam, oj tam, szczegóły.
<laughs> Nie, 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 ja jego nie lubię. Ale dobra, zostawiam go tobie.
Ja mam go dubbingo. O, okej.
Czekaj, to był... A nie, dobra, jego imię jest zaraz, to tym razem nie mówię.
Czekaj, muszę dobrze.
To spróbuj zrobić taki...
Książę Leonard.
Spróbuj taki... Kurczę, nie umiem tego powiedzieć, taki dystyngowany głos. On mi się najbardziej książęcy wydaje z wszystkich, więc...
To jest dystyngowany głos.
Taki, wiesz, wolny, spokojny.
Aha, dobrze, dobrze. Książę Leonard.
Tak. No... Nie dziwię się, że on jest na niego zły, ale kurczę, teraz tak patrzę, to ta jego ręka to jest jego cała twarz, ludzie. Nie, nie, ja nie mogę. Dobra, dalej.
Wzięłam jego rękę i wstałam, czując się
Obolałam.
chyba. Usłyszałam inny głos w oddali.
Niech ten królik przyleci tu w końcu.
Od razu spojrzałam się w kierunku tego głosu.
Skąd ten głos dochodził? Jakkolwiek.
Właściciel tego głosu jest młodym mężczyzną z blond włosami i wygląda trochę zawstydzony.
Tak, i tak przy okazji ci powiem, Emma, że... Znaczy, River. Tylko czy ja też się pomyliłam? <laughs> Nie.
<laughs>
Cicho. Tak, ale tak dla ciekawostki to jest jedyna postać z tej gry, która w ogóle mnie do siebie nie przekonuje. Zaraz po jeszcze jednej.
Nie będę musiała go dużo dubbingować.
Tak, bo ogólnie raczej jego ruty robić bym wolała nie. No chyba, że będzie trzeba, bo ktoś się na niego uprze.
Mhm.
Zobaczymy. <sighs> Dobra. Dalej.
Wygląda na to, że królowa wróciła. Chodź poszukamy jej ze mną.
I nagle się zauważa, bo jest się ślepym.
Jego wzrok padł na mnie, jak w jednej chwili jego czyste niebieskie oczy zabłyszczały i uśmiech się rozprowadził na jego twarzy.
Nie widzę uśmiechu na tej twarzy, sorry, ani żadnych sparklesów w oczach. Nic nie widzę.
Kliknij dalej.
<laughs> Klikłam.
No właśnie. Moja... Dobra, uwaga. Moja królowo.
Tak.
Więc to tutaj wpadłaś.
Tak, prosto na Leonarda. To jest przeznaczenie, okej?
Cieszę się, że cię znalazłem.
Tak, ty ją znalazłeś.
O.
Brawo.
Ha?
Jasne, ty ją znalazłeś. He? To do mnie gada?
No. Wiesz, japoński to jest taki... Jedyne słowo z japońskiego, jakie umiem, to jest nani, co oznacza co.
<laughs> Ej, a oni-chan?
I to jest idealne do...
Kobieto!
No, wiesz, takie proste słówko. Nani.
A ciu?
Ha.
Ciu? Nie umiem tego Ciu.
Jak?
Nie umiem tego wypowiadać, ale pocałunek.
Nie wiem. Na ciu. L.
<laughs> Dobra, no.
O, matko, dobra. Nazywam się Albert.
Tak. Najbardziej znielubiana przeze mnie postać.
Mogę się spytać, jak ty masz na imię?
Mam na imię Ariel Rose. Albo Ariel Róża. Nie wiem, czy będziemy to spolszczać, bo wolałabym to jednak w angielskiej wersji.
Nie, nie.
Ale fajnie to brzmi nawet.
A raczej jakby ktoś nie wiedział, Rose to jest róża, proszę bardzo.
Tak. Taki protip. No, bardzo prosty protip, ale no.
To dla mnie zaszczyt cię poznać, królowo Ariel.
Tak. Jak to fajnie brzmi, nie? Od razu mi się mała syrenka kojarzy.
No kurczę, od razu trafisz do jakiejś krainy, bum, jesteś królową. No i super.
Tak. No bo, przepraszam bardzo, w tej krainie nagle i przepraszam bardzo, trafiła po pierwsze do magicznej krainy. Co innego się może stać? Jak jakaś postać wpadnie do magicznej krainy, albo jest jakimś bohaterem, albo jest jakimś stworzeniem nadnaturalnym, albo jest nagle czyimś władcą.
Słuchaj, Yuki, jest zawsze tak.
No.
Ktoś wpada do krainy, to znaczy, że on jest głównym bohaterem, czyli ty jesteś na drugim planie, jeżeli już w tej krainie byłeś, bądź byłaś.
No, prawie zawsze. Kurczę, dobrym skojarzeniem jest... Czekaj. A, ludzie, tego sobie nie przypomnę teraz. Dobra.
Amnesia, anime, hello. Tam tak było.
O ludzie, to mi przypominasz. Nie, moje serce. Au, to boli.
Ale dawno tego nie widziałam.
Prawda.
Dobra, w każdym razie, idźmy dalej. O ludzie, no bez przesady.
Ale ty już przeczytałaś to, ha?
Tak, przeczytałam to i czekałam, aż to powiesz.
Aha, dobra. No, dobra. Przepraszam. Pomyślałam, że jeszcze jesteśmy na poprzednim. Okej.
Mam dziwne wrażenie, że szybciej by było, jakbym ja była tym. <laughs> Ale dobra, zostańmy przy tej opcji.
Uklękł przede mną i pocałował przód mojej dłoni, a raczej tył mojej dłoni. W sensie,
Nie ta część, do której się zginają palce, tylko ta druga. No.
tak, to jest co się wyginają.
No.
Jego stylowe zachowanie zostawiło mnie bez... Nie mogłam z siebie nic wydusić.
Tak, powiem tyle. Jak już mówiłam, on nie jest do mnie. To nie jest mój typ. Ale dobra, no.
Ty masz typ bad boy i tyle. <laughs> No co ja...
Nie bad boy, no sorry, ale ja mam takich... No sorry, on mi nie pasuje, no.
Dobra.
Jest tu chłopak z uszkami, więc wiesz już chyba, do kogo najbardziej ja będę chcieć.
No oczywiście.
Choć jeszcze jest dwójka, którą bym chciała, ale dobra, wszystko się wybierze. Musimy wybrać kogoś, więc to się dogadamy.
Spokojnie, spokojnie. Dalej. Szukałem ciebie bardzo, już trochę czasu.
No.
Albert wstał elegancko i delikatnie wziął moją dłoń. Zaprowadzę cię do zamku.
Czekaj, comprehend. Czekaj, jak to było? Nie jestem przyzwyczajona do... Nie, czekaj. Jak to przetłumaczyć? Nie jestem w stanie przetłumaczyć comprehend. Czekaj, to jedno słowo.
Czekaj.
Wspomożesz?
Zrozumieć
Nie mogę zrozumieć tej sytuacji, ale... To jest sen, więc najlepiej jeśli pójdę z wirem, jego wirem, no wiesz, o co mi chodzi.
i po prostu wczuję się w rolę.
Tak, w rolę królowej.
Królowo Ariel.
Choć, ale to tak brzmi śmiesznie. To nic, chodźmy.
Albert uśmiechnął się szczęśliwy. Od razu bez problemów podążyłam za nim, kiedy mnie
Zaprowadził do zamku?
no właśnie zaprowadził do zamku, ale mi chodzi o inne słówko.
Zeskortował?
Bezpiecznie odprowadził, kiedy mnie odprowadził do zamku. Bo skoro to tak jakby chronić przy okazji, więc...
A gdzie jest Leon? Halo. Dobra, czekaj. O ludzie, zapomniałam. Dobra, już wiem, czemu tu Leona nie ma. Dobra. Pamiętam, jak to wygląda na początku. Ale szczerze bym najchętniej zaczęła teraz... Czekaj, następna historia. Dalej idziemy w ten durny prolog.
Next story. Prolog numer 3. Dobra. Jest tam chłopak na miejscu, gdzie mnie przyprowadził.
I wiesz, kto to jest.
Jest! Przeczytałam szybciej niż ten. Jest.
<laughs>
Zaciekawiona Ciekawie, chłopak ma białe królicze uszy.
Harold!
Moment, w którym weszłam do środka, jego oczy zabłyszczały ostrzegawczo? Nie wiem, ale
Byłaś króliczkiem, więc jesteś króliczkiem dalej.
tak, wiem.
<laughs> No.
Dzięki Bogu, dotarłaś tu bezpiecznie. Przyskoczył do mnie w pośpiechu i pokazał mi nie, czekaj, nie mogę. Niewinny uśmiech, <laughs> zapomniałam słówka.
Tak. Jak my obie dzisiaj.
Wyglądał podobnie do królika, który nosił dokumenty, które widziałam wcześniej.
Który ci ukradł dokumenty. O, ludzie. Kapnij się, kto to.
Ciekawe, który to królik.
Właśnie. Przecież on ma te same oczy, on ma te same uszy. Jeszcze dodatkowo białe włosy. No się ogarnij. No dobra, ale...
On ci wszystko wytłumaczy. Zmienić głos muszę być. <laughs> Przepraszam. On ci wszystko wytłumaczy.
O ludzie. Okej.
Dziękuję ci, książę Albert.
Tak, już mamy tu imię Harold. Kocham.
Nazywam się Harold. Jestem zaszczycony, że mogę cię tu gościć, że tu jesteś. Coś w tym stylu.
No, mniej więcej.
To jest...
Dobra, dobra, idź dalej. Nie zastanawiaj się za dużo.
Mniejsza z tym. Dalej. Ja dzisiaj mówię, ja jestem wczorajsza, ja nie...
Kobieto, musimy się ogarnąć z tym, żebyśmy się nauczyły nie zatrzymywać się co jedną linijkę. <laughs> Tak.
Tak. Harold się ukłonił i uśmiechnął się. Jestem twoim... Przepraszam, co?
Chodzi mi tu, tutaj chodzi o to, co jest w Simsach. Ten, czekaj. Tego, co się zamawia. <laughs> W sensie, wiesz, czekaj, lokajem?
A, dobra, to w tym stylu, okej.
Przypomniało mi się.
Przepraszam. Jestem twoim lokajem. Nie dość, że jestem królową, to jeszcze mam lokaja.
Prywatnego lokaja chcę przypomnieć.
Mój umysł nadal nie może przemielić słowa, które słyszałam dotąd.
Więc, Harold, jesteś moim... I teraz ja zapomniałam tego. <laughs>
<laughs>
Bez śmiechów, jesteś moim lokajem i ja jestem królową.
Zgadza się, jesteś królową. Czy coś się stało?
Kurczę, czekaj, znajdź dobre słowa na to. Na pewno wyszło na to, że mój sen... Czekaj, muszę znaleźć dobry sposób, żeby to przetłumaczyć, bo nie potrafię.
Znaczy ekstrawagancki to może być, więc akurat...
Tak, to jest ekstrawagancki. Mój sen wyszedł z bardzo ekstrawaganckim pomysłem.
W sensie tu pisze, że I sure came up with something, czyli że ja wymyśliłam bardzo ekstrawagancki sen.
No wiesz, no tak to trochę nie pasuje, bo ty nie wymyślasz snu, ale jakkolwiek.
Jeżeli jest to sen świadomy, to tak.
No, stawiam na to, że to przez to, że to jest sen. Po prostu. Tak.
Gadałam do siebie i Harold mrugnął. To nie jest sen.
Ale ja przed chwilą podążałam za królikiem i wpadłam do dziury. I teraz jestem królową.
To może być tylko sen.
Tak myślę. Uszy Harolda. Uszy Harolda zatrząsły się. Wygląda, jakby nad czymś myślał.
Tak, jego twarz się w ogóle nie zmienia od 5 minut.
Jeśli to jest sen, to na pewno byś się już obudziła. Nie sądzisz?
Tak sądzę.
Tak myślę.
Ale chciałabym cię teraz obudzić.
Teraz czas na debiut dla królowej. Czy będziesz ze mną współpracować na ten czas? Nawet jeśli tylko do twojego obudzenia?
Okej.
Dziękuję. Teraz co na to, żebyśmy cię ubrali?
Aha. Pierwsza sukienka?
Jest tam sukienka na miejscu, do której Harold mnie zaprowadził.
Wow. No, ona nie wygląda raczej aż tak wow, bo jej nie widzimy.
Wow. Na stówę wyglądało. Musimy zaufać Ariel.
Tak.
Proszę nie wychodź, dopóki nie skończymy przygotowań. Dobrze?
A niech jakiś książę tu przyjdzie do, wiesz czego, takiej akompaniamentu.
Tak. Harold powiedział to i on i Albert wyszli z pokoju.
Aha, idziemy chyba spać? Czy czemu ekran czarny? Aha, kurczę, a na górze jest ten, mój mąż. Ale to jeszcze nie na niego czas, dobra. Dress up. Wolę długie włosy przynajmniej. Ja ci wolę długie włosy. Tylko że z jakiegoś powodu moja gra nie chce mi zmienić tych włosów na długie.
Poczekaj, aż dasz że ten zaakceptujesz.
Czekaj, select again. Ja poproszę, ja chcę tą twarz kotka. To bardziej mi pasuje.
To nie jest twarz kotka, tylko bardziej taka smutna minka.
No i to mi pasuje. Bardziej przynajmniej.
No nie, ja sobie zrobiłam trochę inaczej.
Dobra, no ja biorę tak.
Okej.
Co? <laughs> Czekaj. Co powinnam zrobić z back hooks?
Z zapięciami na plecach.
Hakami? Zapięcia w sukience! O ludzie, czekaj, czy ktoś ci tu wejdzie i ci z tym pomoże? Bo wiesz, no tyle tam książąt się plącze.
Halo, pomocy, hello, ktoś mnie zapnie z tyłu, bo mi trochę głupio.
A najlepiej, żeby to był jakiś hot guy. Tak, przy okazji.
Tak, <laughs> dokładnie. Dobra, dalej. Nie jestem przyzwyczajona do tego typu sukienek. Mam problemy z zakładaniem ich, kiedy słyszę, że drzwi się otwierają.
Proszę, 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 czy to jest on, czy nie? Znaczy, wiesz, ja tu na kogoś czekam, ale nie wiem, czy on jest w ogóle w prologu.
Dobra. Słyszę kroki, które się do mnie zbliżają.
O, może to Harold. Harold, możesz pomóc zmienić ubranie? Nie! Jest! Jest, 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 jest.
No ej, jeszcze...
No.
Sorry, przepraszam, ale dostałam fangirla.
Nie dokończyłaś nawet tego tłumaczenia.
Wiem, bo przez przypadek klikłam, ale przepraszam.
Powiedziała, o Harold, może, czy mógłbyś mi pomóc to zapiąć?
Zapiąć, no. Widzisz teraz tą piękność?
Mhm. Kto ją tłumaczy?
Teraz ja mogę...
Dobra.
Dobra. Harold? Ludzie, to ci na Harolda nie wygląda, przynajmniej nie dla mnie.
Myśląc, że to dziwne, że raczej nie odpowiada, odwracam się i...
<laughs> Czekaj. Jak to... Złapałem cię?
No albo znalazłem cię, zależy jaki kontekst.
To pasuje? No, w tym wypadku chyba ten. Tak, tak. Aż mi głos zabiera, jak ja go widzę. Zabijcie.
Raczej złapałem cię.
No.
Ktoś nagle tuli mnie od tyłu.
Bierze ją od tyłu, nie?
I wiesz, taki nani? O moja moshindero. Nani?
Ale co najśmieszniejsze, on nie jest tą postacią, która powinna to robić według samej gry. Ale jednak on to robi najczęściej. <laughs> I to te... Ach! Naszej bohaterki, nie? Umieram. Dobra, dalej. Jesteś królową? Tak jakby nie było widać, że ona się ubiera w sukienkę. I prawdopodobnie już nie wiem, czy dostałyśmy jeszcze tiarę? Chyba jeszcze nie.
Co jeszcze dostaliśmy?
No, nie wiem, czy jakąś tiarę, czy coś. No, królowa takie coś powinna dostać, nie?
Mm.
Ale chyba później. Nie, nie wiem. To jest trudno powiedzieć, dobra. W każdym razie się spytał. O ludzie. Jesteś taka słodka. Jak masz na imię? Tak, moja miłość. Kim jesteś? Nie. Wcześniej jak ty gadałaś praktycznie ze sobą, to mi się śmiać chciało.